Tak zareagowali na wymianę Dowbor na Romanowską. Aż leje się jad. Polsat ogłosił nową prowadzącą Nasz Nowy Dom. Zwolnioną Katarzynę Dowbor, sześćdziesiąt cztery litry, zastąpi Elżbieta Romanowska, czterdzieści litrów, popularna aktorka serialowa. Fanom programu szokujące. Nic więc dziwnego, że fani programu Nasz Nowy Dom wyrazili swój sprzeciw i wielkie niezadowolenie zatrudnieniem Elżbiety Romanowskiej w miejsce Katarzyny Dowbor. Ich komentarze są pełne jadu. Oto kilka z nich, kpina. Nie mam nic do pani E. Romanowskiej, fajna kobita, ale wymienienie pani Dowbor na panią Romanowską, to jakiś żart. Nowym dyrektorem jest chyba Niszczak, a nie Miszczak, bo niszczy Polsat jak T V N. Dno, okropne i nieetyczne zachowanie wobec pani Dowbor. Wstyd. Napisali internauci pod postem na oficjalnym profilu Polsatu na Instagramie.